To ja chciałem zapytać o koszta takiej instalacji właśnie, jak to mniej więcej teraz wygląda, jeżeli chodzi o te wspólnoty wodorowe.
Znaczy, ja powiem tak, no obecnie koszty są bardzo duże. My szacujemy, że takie 1-kilowatowe urządzenie no, moglibyśmy w tym momencie wyprodukować za 25 tysięcy euro, więc no, koszta są olbrzymie. Natomiast no, mówimy tutaj o urządzeniu, które jest produkowane przez naukowców, inżynierów, gdzie nie ma zastosowania produkcja przemysłowa. I no, produkcja przemysłowa no, takie koszty jest w stanie bardzo mocno obniżyć. Szacuje się, że 1-kilowatowy stos ogniw można wyprodukować w technologii stałotlenkowej za 500 euro za kilowat, więc to już jest no, dużo lepiej to brzmi. A system, no przypuszczam, że za 2000 euro cały kompletny system ze stosem. Myślę, że jest to możliwe i to w stosunkowo niedalekiej przyszłości. Tak naprawdę no, realną jakby taką miejscem, do którego mogą koszty schodzić, są koszty materiałowe. Widziałem kiedyś takie porównania tak zwanych raw materials, że czyste materiały do wyprodukowania 1 kilowata stosu w technologii stałotlenkowej to jest koszt 100 euro, więc to wyznacza granicę. I to też pokazuje, że jak najbardziej może to być technologia, która będzie opłacalna kosztowo, natomiast no, potrzebuje rozwinięcia metod produkcyjnych w dużej skali.